Idą święta. Wiosna, lato, jesień, zima, święta.
Wesołych świąt! Hmm. Hop, hop i hop! Hmm. Ja, ja, mi daj! Hmm. Oj. Hmm. Hmm. O, oj.
Misiu, ja też chcę tak polatać! Oj. Misiu, patrz, choinka! A ta choinka? Misiu! O, choinka, choinka!
Za Ostrowa wypływają na spotkanie rzecznych fal. Nurtom bystrym czoło stawiać nasze łodzie w siną dal.
Wiewiórka, zając, jeżyk.
Za Ostrowa wypływają na spotkanie rzecznych fal. Nurtom bystrym czoło stawiać nasze łodzie w siną dal.
To był święty Mikołaj, tak, tak. Szybciej, misiu, szybciej! Hurra! Przyszedł święty Mikołaj! Hurra! Przyszedł święty Mikołaj! Oddychać, nie oddychać. Oddychać. Wszystko jasne. Trzeba, trzeba... O! W łóżku się wyleżeć! <gasps> Oj! Hm. Znaczy co, to nie dla mnie? Nie dam.
Śnieg dookoła skrzy jak srebrny. Wszystkie smutki poszły w kąt.
Ja sama! Daj, daj! Ja, ja!
Każdy czeka na prezenty. Bez prezentów nie ma świąt.
Wesołych świąt!
Nie możemy się doczekać. Każdy prezent dostać chce. Ale milej niż dostawać jest samemu dawać je.
Hop! Wesołych świąt!
Wilk.
Milej samemu dawać je!
Aj, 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 pomożemy choince.
<gasps> Raz, dwa, trzy!
I jak?
Choinkę zaświeć mi! <laughs>
Wesołych świąt!
Wpadaj częściej! Z prezentami! Oj! O! Hurra! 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 Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!
Wieczór filmowy.
Misiu, ja chcę na spacer! Ech. Misiu, nudzi mi się. Nie. No. Misiu, nudzi mi się. Hmm. To już lepiej bajki mi włącz. Misiu! Tutaj!
Też śnieg pada! Nudzi mi się! Ależ nudno, nudno mi. A może sami zrobimy film? Misiu, no chodźże coś nakręcić. Ach.
Scenariusz.
A co? Bez scenariusza się nie da? Inni robią bez. Już dobrze, dobrze. A o czym ten film? I kto takie nudziarstwo będzie oglądać? Nie, taki film nam niepotrzebny. O, o tak trzeba. No to, to ja rozumiem. To jest film. A ja? A ja gdzie? Co takiego? To ja? I nie w głównej roli? Nie, nie ma mowy.
Ach, trudno ci dogodzić. Ble.
Mission Impossible.
Ach.
Masza i Niedźwiedź. Pierwsze spotkanie.
No i to ja rozumiem. Oto film.
Trzy najważniejsze elementy filmu to scenariusz, scenariusz i jeszcze raz scenariusz. Jeden z największych.
Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Hmm, zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet, powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!